Przyjaciele, witam wszystkich. Miło Cię widzieć na kanale. Nowy filmik dzisiaj. Będziemy współpracować z Tobą ze wskaźnikiem stochastycznym. Będziemy szukać różnych sytuacji i otwierać transakcje. Przed rozpoczęciem filmu zasubskrybuj mój bezpłatny kanał na Telegramie. Link znajduje się w przypiętym komentarzu. Szkolenie, strategie i sygnały są już dostępne. Dołącz do nas. Czekam na wszystkich. Cóż, zaczynajmy. Przyjrzyjmy się więc naszemu wskaźnikowi, którego będziemy dzisiaj używać. Będziemy go używać w połączeniu z analizą techniczną, czyli z określeniem różnych poziomów wsparcia i oporu, punktów zwrotnych na wykresie i tak dalej. Sygnał ze stochastyki otrzymamy w dwóch przypadkach, jeśli cena będzie na poziomie osiemdziesięciu lub dwudziestu oraz gdy będziemy mieli przecięcie tych dwóch średnich kroczących. W związku z tym następuje przecięcie i cena kształtuje się na poziomie około dwudziestu, co oznacza, że możemy bezpiecznie otworzyć się na odwrócenie, czyli na wzrost. Jak widać, teraz nasza cena na stochastyce wynosiła około dwadzieścia, przecinają się dwie średnie kroczące i trend na naszym wykresie rośnie. W związku z tym był tu sygnał, przegapiliśmy go. Zaczynam więc szukać pierwszej sytuacji i od razu podpiszemy umowę. Tak więc, przyjaciele, pracujemy nad tą sytuacją. Tutaj mamy już ruch w górę. Teraz nastąpiła korekta. Otwórzmy się na tę korektę na jedną minutę i sto dolarów. Widzimy, że na stacharsku mamy przecięcie dwóch średnich kroczących po dotknięciu znaku dwadzieścia i następuje odwrócenie. Jesteśmy otwarci na dalszą wspinaczkę w górę i czekamy na wynik. Jeśli transakcja zakończy się stratą, na naszym saldzie pozostaje kwota, którą możemy wykorzystać na jej pokrycie. Zobaczmy. Tak więc, przyjaciele, tutaj niestety nasza cena spada nieco niżej. Nadchodzi zwrot. Rozpocznijmy od wycofania przy cenie trzystu dolarów, w tym momencie również na wzroście i ponownie poczekajmy na wynik. Trend wzrostowy trwa, właśnie złapaliśmy małą korektę. Czekamy na wynik. Tak więc, przyjaciele, właśnie teraz nasze nakładające się transakcje zakończyły się na plusie, uzyskaliśmy dobry zysk netto i teraz możemy przejść do następnego aktywa. Tak więc, przyjaciele, pracujemy z tym aktywem, euro-rublem rosyjskim.
Poziom wsparcia jest tutaj wyraźnie widoczny. Widzimy, że na Stochasticku cena wynosi dwadzieścia marek. W związku z tym spodziewamy się tutaj odwrócenia i otwarcia w tym momencie dwoma byczymi transakcjami. No cóż, jeśli transakcje zakończą się na plusie, to otrzymamy tutaj sto sześćdziesiąt osiem dolarów netto. Spójrzmy na wynik. Tak więc, przyjaciele, nasze transakcje kończą się czystym zyskiem. Spójrzcie na reakcję zachodzącą z tego poziomu, która po raz kolejny mówi nam, przyjaciele, że musimy skorzystać z poziomów wsparcia i oporu. To właśnie z tych poziomów otrzymujemy dość pewne sygnały. Przejdźmy zatem do następnego zasobu. Tak więc, przyjaciele, pracujemy z tym aktywem. Tutaj mamy pozycję niedźwiedzia. Myślę, że każdy doskonale rozumie powód. Spójrz, na stochastyce cena przekracza osiemdziesiątą. Oczekuje się, że przekroczy i powróci do swojego kanału cenowego. Cóż, i odpowiednio tutaj cena, po tak dobrym impulsie wzrostowym, już utknęła w martwym punkcie. Następuje odwrócenie. Otworzyliśmy się na kontynuację odwrócenia i czekamy na wynik. Tak więc, przyjaciele, mamy taką sytuację. Cena nie chce tu od razu się odwrócić. Jednak był to raczej ruch naprawczy. Poczekajmy na nowy szczyt i otwórzmy tutaj transakcje osłonowe. Choć teraz już z tego poziomu oczywiście mamy reakcję i cena zachowuje się tu jakoś niepewnie. Oczywiście próbuję przebić się przez ten poziom, ale otwórzmy od razu na poziomie trzystu dolarów amerykańskich od tego poziomu, również w dół i ponownie poczekajmy na wynik. Jak dotąd reakcja na tym poziomie była dość dobra. Mam nadzieję, że tendencja